Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. PST kłania się niziutko, kochani. Akcja jest taka, słuchajcie, że nagrałem film już 20 minut. Dzięki tutaj mikrofonowi specjalnemu podłączonemu po to, żeby był fajny dźwięk, a nie taki, wiecie, jak teraz nagrywam na telefon, to jest taki dźwięk troszkę przytłumiony. Chciałem, żeby było to fajnie, słuchajcie, okazało się, że się mi nie nagrywa to. Zamiast wcześniej sprawdzić, to się wywodziłem pół godziny i się nic nie nagrało, więc muszę to powtórzyć. I cóż, powtórzymy sobie. Ja stoję na Orlenie, zatankowałem, kochani, za 320 zł, to jest 58 litrów. Tutaj ładny Jeep sobie stał, żółty. Zobaczcie, co się dzieje, kochani, 5 rano. No nie ma zmiłuj się, trzeba jeździć, ludzie czekają na towar. No, muszę wycieraczką dać popracować też troszkę teraz. Szaruwa totalna. Moi drodzy, ktoś napisał, kanał umarł. Jaki kanał umarł, kolego? Pozdrawiam cię, absolutnie nie mam żadnych tutaj złości na ciebie. Po prostu kanał jest uśpiony. Ja mam te stałe trasy. O czym tutaj, słuchajcie, mam więcej opowiadać? Ja już wyczerpałem <laughs> temat tutaj tych tras na PST Pstrokaty. Tam playlista w trasie, 46 odcinków długich, o każdej porze roku z różnymi sytuacjami. Także możecie sobie tam wejść, zobaczyć, jeśli interesuje Was taka moja driverka. W każdym bądź razie cieszy mnie to, że no, widzę, że ludzie oglądają. Ludzie oglądacie te filmy. <laughs> Dzięki. Ponad 100 wyświetleń pod każdym filmem. Mnie to naprawdę satysfakcjonuje. I kochani, no przynajmniej raz w miesiącu tu film będę wrzucać. Natomiast teraz, wiecie co, ja za chwilkę wrócę, bo na maksa się rozpadało. Tak, kochani, jestem z powrotem. Nie wiem, na czym skończyłem.
Powiem wam, ze wstawaniem teraz mam ciężko. Przez to, że muszę wiecznie rano wypić kawę taką średnią, średnio mocną, takiej mocnej aż <laughs> nie piję, ponieważ nie chcę dostać pikawy serca. Wiecie, aż 41 lat, pstrokaty dziadek. Nie no, żartuję oczywiście. Dziadek to po 70. <clears throat> I dzisiaj również, akurat dzisiaj z alkomatu, dobre, z automatu. A właśnie, dlaczego alkomat mi chodzi po głowie? Zaraz dokończę wam o kawie, ponieważ, kochani, dzisiaj widziałem, policja stała. Szkoda, że właśnie mi się to nie nagrało i kierowcy dmuchali. Często to jest tutaj na Wiślance w niedzielę. No oczywiście wiadomo, po weekendzie, po sobocie. No weekend jeszcze mamy, ale po sobocie, gdzie najwięcej imprez, policja <clears throat> łapie tych pijanych kierowców i bardzo dobrze. Ja kiedyś nakręciłem również właśnie w tej serii W trasie jest odcinek poświęcony alkoholowi. No, ile promili można mieć, ile nie, co, jak długo trzeźwiejemy, bla, bla, bla. Różne przypadki, jak zabrali różnym osobom prawo jazdy poprzez to, że wystarczy siedzieć w samochodzie, nie jechać nim, a mieć kluczyki w stacyjce. Ale kochani, na końcu podsumowałem to jednym zdaniem: wystarczy nie pić i macie problem z głowy. Nie musicie się w ogóle tym martwić jakimiś alkomatami, martwieniem się, czy mogę jechać, czy nie. Po prostu nie pić. Tak jak PST i nie martwicie się. Moi drodzy, no cóż, zabieram was dzisiaj w trasę. No także kanał, jak widzicie, nie umarł, absolutnie nie. Trochę sobie poopowiadamy, myślę, że was zaciekawię czymś. Dziękuję, bo widzę, że no, troszkę osób ogląda ten kanał, bardzo mnie to cieszy. No i cóż, kochani, ruszamy, bo na pacy mam towar do rozwózki. <laughs> Tak, kochani, wracam. No widzicie, jaka pogoda. Chociaż ja nie narzekam. Wiem, że dużo ludzi ma z tym problem. Większość ludzi nie lubi deszczu i nie przeszkadza. Ja wręcz powiem wam, lubię taką aurę czasami. Zobaczyć, wiecie, w domciu jakiś filmek, czy zapodać sobie jakąś grę komputerową w taką pogodę. To jest klimat właśnie na taką pogoda, to znaczy się jest to pogoda na taki właśnie zabawę przy komputerze, czy film, prawda, czy dobre spanie. O, tutaj jakiś gostek biega. Nie, to babeczka, współczuję w takim deszczu. Niektórzy to mają determinację, powiem wam.
Że nawet w taką pogodę, a jest 10 stopni, kochani, 11 już teraz. W taką pogodę nawet biegają. Ja sobie dzisiaj tutaj załączyłem już ogrzewanie. Wyobraźcie sobie ogrzewanie <laughs> na 20 stopni, ponieważ mamy, tak jak widziałem, 11 na zewnątrz. Ja mam krótkie spodenki, więc troszkę tak chłodnawo jest. No moi kochani, o czym to mówiłem? O kawie. Kawa niestety na stacjach jest no zazwyczaj bardzo droga, około 8 zł. Także wiecie, na śniadanko i na obiadzik kawa wyjdzie was 16 zł na dzień, także ja dziękuję. Bo za to mam kilogram kawy, słuchajcie. No zaś ktoś powie, że PST skąpiec i tak dalej. No słuchajcie, nie skąpiec, tylko tak rozdupcać pieniądze na prawo i na lewo, to <laughs> dużo nam z tej wypłaty nie zostanie, prawda? Ja tak przeważnie taką kawę pyknę sobie na przykład z McDonalda, bo mam na telefonie aplikację i z kuponem można kupić za piątkę albo dwie za dyszkę. To już nawet się opłaca, bo to są duże kawy. I z żoną jak gdzieś jedziemy na jakąś krótką przejażdżkę, przeważnie, bo dalej się nie zapuszczamy jakoś, no to takie kawy sobie zapodamy. Ale nie, żebym tak na co dzień gdzieś tutaj jak jeżdżę, takie kawy pił, absolutnie nie. Ja mam o tyle farta, że w pracy, słuchajcie, jest automat. Automat i można sobie kupić taką kawkę za 2,50. To już jest coś innego, prawda? No więc takie właśnie kawki zawsze tutaj z rana zapodaję i po południu. Natomiast słuchajcie, powinno być tak, że rano wstajemy, nie potrzebujemy żadnej kawy. To oznaka jest, że jesteśmy albo niedospani, albo nie mamy kondycji i przez to potrzebujemy tej kawy. No, także ja jakimś tam kawoszem nie jestem, ale no kawa dużo daje. Kofeina robi swoje rano, stawia na nogi. Absolutnie nie piję energetyków, z tym trzeba uważać. Poznałem osobę, która dostała potem z zawału, słuchajcie. Tak, po tych Tigerach, Blackach i Red Bullach i innych jakichś levelach. Oczywiście ja przyznam się, że w takiej pracy jak dorabiałem z pizzą i trzeba było latać po tych blokach, nie blokach, z piętra na piętro, byłem słaby, to takiego jednego Tigerka, ale jednego podkreślam, to sobie pyknąłem. Ale nie, że absolutnie codziennie, prawda? Zobaczcie, puste drogi, nie ma korków, nie ma ruchu, to mi się podoba.
Ja nagrywam w rozdzielczości HD, ja uważam, że <clears throat> w zupełności wystarczy. No co do kanału, no nie będę się już powtarzał, no ale to się wszystko rozwinie, kochani, w swoim czasie. Ja wiem, że jako widz to no nie za bardzo to wygląda, tak? No, Gostek wrzuca filmy raz na miesiąc albo raz na 3 tygodnie, 2 tygodnie, a widzowie chcieliby tak przynajmniej 3 razy w tygodniu coś zobaczyć. Ja to wszystko rozumiem. Pamiętajcie, że ja mam 3 kanały, właściwie 4. Ktoś może sobie pomyśleć albo napisać mi, no masz 4 kanały, dlatego takie puchy są na innych. No właśnie, że nie, bo na każdym się coś pokazuje. Ja nie chciałem wszystkiego po prostu upychać na jednym kanale. PST Pstrokaty, PST Games i PST 8 Palet, kochani. No a skąd ta nazwa w ogóle 8 Palet? No a stąd powiem wam, że pierwszy busikiem, jakim jeździłem, to właśnie był ośmiopaleciak i do tej pory najwięcej nim kilometrów zrobiłem. Zobaczcie, jaka mgła tutaj w górach. Fajnie tutaj mieć, wiecie, domek taki drewniany, spalić, złożyć w kominku drewna, klimat, wiecie. No moi drodzy, jeśli ktoś jest tak zwanym meteopatą, czyli odczuwa pogodę na zdrowiu, czyli bolą kości albo boli głowa i tak dalej, no to będzie to odczuwał, a tym bardziej tutaj w górach, gdzie jest niskie ciśnienie. Gdyż pamiętajmy, im wyżej, tym ciśnienie jest niższe. I jeszcze taka pogoda, no to wiecie. Ale kałuże mamy. Trzeba uważać, żeby nie zerwać, żeby nie wjeżdżać z impetem w taką kałużę, ponieważ, kochani, możecie się pozbyć jakiejś części spod spodu nawet, albo rejestracji w najlepszym przypadku. Dobrze, kochani, za chwilkę wracam.
Tak, kolejny turysta. Patyczki i zasuwa. Moja żona sobie też te kijki kupiła. I nie ukrywam, że również na starość też, znaczy na starość, no może już teraz będę z żoną właśnie tak spacerował sobie. Z kijeczkami, spacerek, czemu nie? Kochani, pamiętajcie złotą zasadę, ruch to zdrowie. Ja najlepiej w swoim życiu czułem się dwukrotnie. Raz, jak tutaj widzicie, o, jeszcze tak <clears throat> wycięte, słuchajcie, na marginesie tutaj dopływ do rzeki Wisły po prawej. Kochani, pierwszy raz, jak pracowałem w Londynie, no, tam miałem 3 czy 4 prace, w każdym razie wszystko w gastronomii, ale raz pracowałem w roku Greka i kochani, o tutaj znowu taka łuża, <laughs> u Greka i tam no, cały dzień na nogach, te 10 godzin się pracowało, ale no różnie, 10 to maks, no 8 godzin. Ale kochani, ja dojeżdżałem rowerem, dziennie robiłem 20 km na rowerze, około 15, no nie wiem ile tam mogło być. No mogło być z 20. Słuchajcie, po pół roku czułem się naprawdę świetnie. Naprawdę świetnie. A druga sytuacja, jak się czułem bardzo dobrze, to, kochani, było jak pracowałem w fabryce okien. I tam po odbiciu dyskietki, przebraniu się, pracowało się non-stop przez 8, czasami 10 godzin, w tym 15 jedynie minut przerwy. Ale ja się czułem wspaniale, słuchajcie, po miesiącu. Cały mój organizm był żywy. Ja zauważyłem nawet, <laughs> powiem wam, że stolec miałem lepszy, że no po prostu czułem się bardzo dobrze. A kochani, jak pracowałem w jakimś czasie w biurze, sprzedawałem okna Wiśniewskiego i siedziałem na życi cały dzień, żarłem jakieś tam, słuchajcie, jedzenie na wynos, to czułem się fatalnie. Ja się budziłem w nocy spocony, ja po prostu to czułem się źle, źle. Także ruch to zdrowie, ja to znam po własnym doświadczeniu. A teraz jeszcze załuczę. Tu, kochani, mam, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie. Z tej strony może. Nie widać, dobra. Kompot. Kompot, zimny kompot, najlepsza rzecz. Tak, ja tutaj muszę, czekajcie, coś odpisać sobie.
Już w przyszłym odcinku dźwięk będzie znacznie lepszy, bo mam knifa na to. Tylko muszę mieć przejściówkę, którą nie zabrałem za sobą. Której nie zabrałem ze sobą, o. Tak, momencik. W każdym bądź razie dziękuję wszystkim nowym osobom, które pojawiły się na kanale. Obiecuję, że raz w miesiącu ten filmek tutaj <laughs> będzie gwarantowany. Ale oczywiście chciałbym, żeby było ich więcej. Natomiast wiecie, po co ja mam kręcić codziennie tą samą trasę tutaj? O czym ja mam wam opowiadać? <laughs> Słuchajcie, zanudziłbym was. Wpadajcie na PST Pstrokaty, tam się więcej dzieje. Ostatnio udało mi się nakręcić bardzo fajny odcinek o motoryzacji, takie swoje doświadczenia z autami, zabawne różne sytuacje. Jakie auta tam miałem, stare łupy <laughs> zawsze, ale za gotówkę za to. No kochani, także możecie wejść na PST Pstrokaty, zapraszam. A my jedziemy. No ciekawe, jak ktoś tutaj przyjechał na weekend, no to ma zonka, że tak powiem, bo pogoda jest lipa. Ale jak ktoś ma fajną babeczkę, w pokoju sobie siedzą, w łóżeczku, kochani, śniadanko, potem obiadzik, filmek jakiś. Też można. Nawet bardziej. Tak, ja mam prenumeratę abonamentu z Netflixa. No gdyż czasami jakieś seriale tam oglądam, kochani. Miałem jeszcze Prime Video, natomiast słuchajcie, Prime Video z Amazona to jest coś jak Netflix. No nie do końca ma te wszystkie seriale i filmy, no filmy przeważnie tak, ale seriale przetłumaczone, nie ma lektora. Ja świetnie znam angielski, ale mimo wszystko lepiej ogląda się, wiecie, jak jest ten lektor. No ja wiem właśnie, że na Netflixie rzadko się zdarza, żeby coś nie było z polskim lektorem.
Ja lubię seriale fantastyczne. Jestem fanem <laughs> serii, znaczy serialu The Walking Dead i jego odszczepu, dwóch odszczepów właściwie, już to kiedyś mówiłem, Fear of the Walking Dead oraz World Below. To są trzy serie z The Walking Dead. I nawet powiem wam, że Fear of the Walking Dead bardziej od samego chyba Walking Dead ostatnio mi się podobał. A teraz zaczynam oglądać od dzisiaj Zagubionych, Lost. Wiecie, samolot rozwala się na bezludnej wyspie, jakaś grupa ludzi przeżywa, no i tam później cała akcja się dzieje. No jak widzicie, żywego ducha, kochani. To też by tutaj spacerował taką pogodę, ale widzę, że tam jakieś jasne chmury. Może się to rozpogodzi jeszcze. Ja jestem ciekaw, czy ktoś ogląda moje filmy do końca, wiecie. Do końca całe, od deski do deski, od A do Z. Jeśli oglądacie, to napiszcie komentarz. W ogóle piszcie komentarze pod filmami. Ja takie osoby, które zostawiają komentarz, zapamiętuję i nagradzam <laughs> też. Do kilku widzów wysłałem zdrowotne mydełka tutaj na kanale PST Pstrokaty, moim głównym. Kochani, to są mydełka z borowiną tutaj z okolic, takie zdrowotne. A ostatnio widzowi, który zostawił 100 komentarzy na moim kanale PST, nakręciłem odcinek o czym chciał o motoryzacji, więc mu nakręciłem godzinny odcinek. Także warto te komentarze zostawiać. No i tą łapkę w górę, bo to zawsze jest, słuchajcie, dla twórcy chęci po prostu twórca dostaje. Prawda, jeśli ma te łapki w górę.
Ja jeżdżę Mercedesem. 5 lat tym Mercedesem od fabryki, kochani. Dobrze się sprawuje. Jest to wersja podwyższona. Tylko że właśnie za bardzo nie będę już kręcić tym samochodem, ponieważ nie za bardzo mogę. Także filmy będą w przyszłości na innym samochodzie. Ale również może czasami odpalę Eurotrucka i sobie pogram na 8 palet. Pojeździmy sobie. Czasami będę robić odcinki na 8 palet takie, wiecie, sprzed kompa też. No w 90% tutaj z trasy, ale no i to nie w tej pracy będzie, bo mam też drugą, gdzie jeżdżę. W tamtej też coś będę kręcił. Zobaczcie, żywego ducha. A w samochodzie co? Cieplutko, zaraz tutaj radyjko puszczam albo jakiegoś audiobooka. A my tymczasem, kochani, się żegnamy. Mam nadzieję, że zostaniecie na tym kanale, mimo że ostatnio filmów nie ma. Piszcie, piszcie zawsze na dole w komentarzach, jaką tematykę o driverce chcecie, bo ja jeżdżę 7 lat, także znam ten kawałek chleba. No i to tyle, kochani. Pozdrowionka, trzymajcie się, dużo zdrówka. Widzimy się za jakiś czas. Odhaczcie dzwoneczek, będziecie mieć na bieżąco powiadomienia, co tu się dzieje na 8 palet. Tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się.